Nie znaleziono tropikalnego węża, który ukąsił sześćdziesięcioczteroletniego pracownika ochrony z Łodzi. Mężczyzna walczy o życie w szpitalu. Strażnicy miejscy proszą mieszkańców ulic położonych na tyłach szpitala Babińskiego o zachowanie szczególnej ostrożności.
Mężczyzna został ukąszony podczas patrolu wokół ulicy Arachidowej. Poczuł silny ból powyżej kolana. Następnego dnia dolegliwości nasiliły się. Ochroniarz do szpitala trafił po siedemdziesięciu dwóch godzinach, już w bardzo złym stanie zdrowia.
Pacjent zgłosił się z objawami martwicy mięśni nogi i ogólnym takim stanem zatrucia organizmu. Źle się czuł, kontakt już z nim był utrudniony.
W tej chwili mężczyzna przebywa na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii szpitala W A M na Czechosłowackiej. Po wynikach specjalistycznych badań chorób tropikalnych już wiadomo, że został ukąszony przez tropikalnego węża, który należy do grupy zdradnicowatych. Ich przedstawicielem są między innymi kobry.
Na podstawie bardzo szybkiego i silnego działania toksyn, które zostały wstrzyknięte w jego, w jego organizm. U nas nie występują w kraju zwierzęta, które by miały tak, tak silną truciznę, która by w tak silny sposób oddziaływała na nasz organizm.
Strażnicy z oddziału prewencji podejrzewają, że ktoś wypuścił takiego węża z terrarium i intensywnie przeszukują teren.
Natychmiast na miejsce wysłaliśmy Animal Patrol. Zabraliśmy ze sobą specjalistę ze Snake Zoo od łapania węży. Cały teren został spenetrowany łącznie z pomieszczeniami, które nam udostępniła ochrona obiektu. No niestety nie udało nam miejscu się znaleźć węża.
Kolejnym etapem poszukiwań groźnego gada jest skoszenie traw i wysokich roślin oraz zastawienie pułapek przynęt. Jad węża jest groźny dla zdrowia i życia ludzi.
Musimy tutaj zwracać szczególną uwagę, jeśli spacerujemy po lesie, po prostu patrzeć przed siebie, czy takiego zwierzęcia nie ma, unikać spacerów w nocy, bo zdarzenie miało miejsce w nocy, bo wtedy po prostu nie widzimy. Też jeżeli podnosimy cokolwiek, robimy jakieś prace polowe, jeżeli tam są jakieś ogródki, to też musimy robić to bardzo ostrożnie i przede wszystkim nie próbować niczego robić samemu.
W tej chwili lekarze nie wypowiadają się na temat rokowań co do stanu zdrowia sześćdziesięcioczterolatka. Od wczoraj określają jego stan jako stabilny.